Witaj serdecznie, tutaj Szymon Zeifert z w w w kropka kwadrans dla gitary kropka p l. Dzisiaj pokażę Ci um, szybko budowę dwunastotaktowego bluesa. Nawet jeśli nie znasz w ogóle teorii, e, myślę, że wszystko tutaj zrozumiesz, postaram się jaśnie, jasno i przejrzyście to pokazać. Więc zacznijmy od tego, czym w ogóle jest dwunastotaktowy blues. Jest to tak zwana e, jedna z form bluesa, najbardziej popularna forma bluesa. Em, za chwilkę zobaczysz dokładnie, jak ona wygląda. E, zacznę od tego, że składa się na nią, składają się na nią trzy akordy. E, to tonika, dominanta i subdominanta w danej tonacji. Wszystko wyjaśnię, więc tutaj się nie przerażaj, jeśli nie masz pojęcia, co to za terminy. Weźmiemy na warsztat tonację na przykład A-dur. Tutaj zagrajmy na początek skalę A-dur. Być może znasz um, jakiś podstawowy diagram skali durowej. Po prostu zaczynamy go od dźwięku A i mamy skalę A-dur. Teraz weźmy pierwszy dźwięk tej skali. Jeśli zbudujemy, od niego zagramy akord, to mamy właśnie tonikę, czyli akord zbudowany na pierwszym dźwięku skali. Czyli tutaj mamy dźwięk A, akord A-dur i to jest tonika. Nie jest zbyt trudne, myślę, że e, widzisz, że tutaj nie są jakieś strasznie skomplikowane rzeczy. Teraz, jeśli zamiast grać pierwszy dźwięk tej skali, zagramy czwarty, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj trafiamy na piąty próg struny piątej, jest to dźwięk D, czyli na, na czwartym stopniu skali A-dur mamy dźwięk D. Od niego zagramy akord durowy, D-dur. Możemy zagrać chociażby tu. To jest um, subdominanta. I teraz jeszcze ostatni ten akord, czyli dominanta, to będzie akord zbudowany na piątym stopniu skali, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest to dźwięk na siódmym stopniu progu z piątej struny, jest to dźwięk E, akord E-dur jest dominantą. Czyli w tonacji A-dur mamy tonika, to jest akord A-dur, subdominanta D-dur i dominanta E-dur. Możesz sobie to łatwo wizualnie em, zapamiętać. Jeśli grasz tą tonikę od szóstego, szóstej struny, na przykład tutaj w przypadku tonacji A-dur jest na piątym progu, to domina-, subdominanta będzie jedną strunę niżej na tym samym progu, a dominanta dwa progi wyżej od subdominanty. Czyli więc gdybyśmy zaczęli zamiast od akordu A-dur, na przykład chcemy zagrać bluesa w tonacji powiedzmy C-dur, czyli dźwięk C na szóstej strunie mam na piątym progu, Tutaj mamy dźwięk C. No to subdominanta będzie tutaj. Jeden, ten sam próg, ale struna niżej, czyli ósmy próg piątej struny, od tego dźwięku akord durowy F-dur, subdominanta i dwa progi wyżej dominanta. Więc możesz sobie to łatwo wizualnie zapamiętać na gryfie. Jeśli oczywiście nie znasz teorii, nie mówię, że to jest najlepsza droga, ale jeśli nie znasz teorii, zacznij od takich właśnie uproszczeń. Ok, czyli wróćmy do tonacji A-dur, mamy te trzy akordy. A-dur, D-dur, E-dur. Zaznaczę, że w bluesie rzadko się gra takie czyste durowe akordy. Lepiej zabrzmią dominantowe. Jeśli nie znasz um, domin- jakichś chwytów akordów dominantowych septymą małą, najprostsze są takie, jak masz akord barowy, ten standardowy z prymą na szóstej strunie. Jeśli podniesiesz czwarty palec, uzyskujesz akord dominantowy. Widzisz, nie jest to zbyt trudne też uzyskać ten akord, a do bluesa będzie zdecydowanie lepiej brzmiał. Tak samo jeśli miałeś akord um, barowy od piątej struny, czyli na przykład w ten sposób możesz go zagrać, to jeśli podniesiesz tutaj um, trzeci palec, czyli to jest na trzeciej strunie, to będziesz miał akord też dominantowy. Więc z takimi chwytami dużo lepiej to zabrzmi niż takimi czystymi durowymi. E, oczywiście to jest w tej chwili, jak omówiałem, budowę, e, rzecz drugorzędna, ale później jak będziesz grał, to e, wiedz, że takie czyste durowe akordy, te ogniskowe chociażby, nie zabrzmią za dobrze, raczej te właśnie dominantowe. Więc zdecydowanie bardziej e, pasujący charakter. No okej, wiemy już, jakie są trzy akordy, są tonika, subdominanta, dominanta. Umiesz też je uzyskać chociażby w tonacji A-dur. Są to A-dur, D-dur i E-dur. Wiesz, że chwyty raczej takie subdo, nie subdominantowe, przepraszam, dominantowe septymą małą, które Ci przed chwilą pokazałem. Ale wróćmy do samej budowy tego bluesa. Otóż ma on dwanaście taktów. Takt to jest, jeśli nie wiesz, taka najmniejsza zamknięta jednostka, nazwijmy to czasu w piosence, w muzyce. Najłatwiej po prostu przedstawić, kiedy masz piosenkę, liczysz do czterech zazwyczaj. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Na przykład raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. To taki jeden zamknięty kawałek, który liczysz do czterech, jest jednym taktem. No i później kolejny takt, kolejny takt, za każdym razem do czterech. Oczywiście to, że liczymy do czterech, a nie do trzech, na przykład jest zależne od metrum. Tutaj nie chcę Cię um, zarzucać jakimiś terminami. Jeśli ich jeszcze nie znasz, um, to wszystko w swoim czasie się naucz, ale tutaj w uproszczeniu pokazuję, więc proszę, jak ktoś tutaj jest znający teorię, to również wiem, że to zależy od metrum, ale nie chcę tutaj narzucać zbyt wiele rzeczy. Zacznijmy od tego, że właśnie jest to takt, liczymy do czterech w tym bluesie, w metrum cztery czwarte i jak sama nazwa mówi, ten blues ma dwanaście taktów, jego budowa. I teraz pokażę Ci, w jakim takcie gram jaki akord. Więc przez pierwsze cztery Cztery takty gramy tonikę, czyli w tym przypadku akord A siedem, jeśli będziemy um, dla tonacji A-dur. A siedem to właśnie jest ten chwyt dominantowy, o którym Ci mówiłem. Więc możesz też grać A-dur po prostu cztery takty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Na razie prosto. Teraz wchodzi piąty takt i tutaj zmieniamy akord na subdominantę, czyli w tym przypadku będzie to akord D siedem. Oj, tu mi się kaczka włączyła przez przypadek. D siedem i gramy go dwa takty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli już mamy cztery takty akordu A siedem, dwa takty akordu D siedem. Teraz znowu będziemy mieli dwa takty toniki, czyli akordu A siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz jeden takt dominanty, czyli E siedem. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeden takt subdominanty. Raz, dwa, trzy, cztery. No i na koniec dwa takty um, toniki, czyli A siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I to jest budowa takiej podstawowej formy bluesa dwunastotaktowego. Można troszkę um, urozmaicać, później zmieniać troszkę, dodawać akordy, zmieniać w pewnych miejscach, ale to jest taka podstawa, koniecznie się jej naucz. Zagram teraz licząc właśnie takim prostym biciem um, równym, trzymając się tych trzech, trzech chwytów, które Ci pokazałem, zagram właśnie licząc całego bluesa dwunastotaktowego. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, cztery. Tak wygląda um, ta podstawowa wersja bluesa. Możesz oczywiście innymi chwytami ogrywać. Ważne, żeby się trzymał tych tak zwanych funkcji harmonicznych, czyli tak jak mówiłem, że jest na przykład tonika, pierwsze cztery takty, no to niech zawsze będzie tam tonika, czyli akord siedem, A siedem, przepraszam. Możesz go zagrać inaczej, możesz zagrać zwykły A-dur, możesz zagrać tutaj A, A siedem, możesz zagrać jakimś takim bardziej riffem akordowym. Ważne, żeby się trzymać tych funkcji harmonicznych.
Prosty, jakiś taki riff akordowy, zagrałem go. Słyszę, że to ma na pewno bluesowy charakter, ta, ta progresja, ponieważ to jest, jak mówię, najbardziej standardowa forma właśnie bluesa. Więc naucz się jej, wykorzystaj ją w swojej grze na gitarze i um, graj po prostu bluesa. Ciesz się bluesem, ulubionym gatunkiem większości gitarzystów. A jeśli chcesz więcej darmowych lekcji gry na gitarze, kliknij tutaj, zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie możesz podać swojego maila i wyślę Ci pięć niezbędnych schematów pentatoniki, żeby swobodnie grać na całym gryfie, także improwizować bluesa właśnie chociażby do takiego podkładu. Więc kliknij tutaj na tej stronie, co się otworzy, podaj swojego maila i otrzymasz tą darmową, niedostępną nigdzie lekcję. Także poniżej tego nagrania jest miejsce na komentarze. Proszę napisz, jak Ci się podobała ta lekcja oraz jakie inne tematy chciałbyś, żebym omówił. Kliknij też kciuk w górę, polub ten filmik na YouTubie oraz tutaj kliknij i subskrybuj kanał na YouTubie. A ja Ci dziękuję. Tutaj był Szymon Zeifert z w w w kropka kwadrans dla gitary kropka p l i pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo, trzymaj się.